Ej, help, beczka duża, szybko.
Kto?
Ja.
No ja nie, ja nie mam mitów, kurwa.
Kurwa, Miss Jedi. Biją mnie w pięciu typa. Dziki jest dziki, dwa siedem N N, Eryk.
Ale my nie ma, nie mam mitów.
To same dobiery <laughs> rzucaj.
Jestem w C S-ie, chłopie.
Kurwa, Nemo mi w ogóle nie chce pomagać chyba bojówkarz. Wypierdalam go z tej gildii naszej.
A gdzie twoja gildia reszta?
No oni teraz nie... Kurwa, oni pewnie śpią jeszcze. A ja teraz sam jestem. Prawie kurwa zginąłem.
O cholera, to mocno uderzyło, to mocno uderzyło, o cholera, to mocno uderzyło.
Dobra, dobrałem się, dobrałem się.
O cholera, to mocno uderzyło. O cholera, to mocno uderzyło.
Kajku, kurwa, dobiery.
Coś ty, nie wbiję na Minecrafta teraz.
Ale proszę, mają mnie na wędce.
No to co, nie wbiję Minecrafta teraz?
No ja zginę. Ale no to chociaż spróbuj wbić.
No mogę spróbować.
Proszę, kurwa, ginę.
No odpalam, ale to nie włączy mi się w minutę. Kurwa, w C S-ie teraz mam lagi.
Nemo, Fałkusek, wypierdalam ich z gildii.
Dobra, leży.
No Kajku!
No odpalam Minecrafta, tylko w C S-a też gram.
To wyjeb tego C S-a w pizdu.
Ale to nic nie da, odpala mi się. Masz, jak, masz jakieś jeszcze sety?
Mam jeszcze dwa, ale biją mnie w pięciu typa, kurwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ile dobierek tu leży? Ja pierdolę. Wszystko pobrali, nic nie mam. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ty, kurwa, C S-a nie mogę wyłączyć.
Dziesięciu typa mnie bije!
Halo, kto?
Ja, kuwera, beczka! Ktoś jest na niewidce.
Wbi-
Na niewidce mam wbić?
Nie wiem, kurwa. Po prostu dobiery masz rzucać.
Kurde, bo mnie zepchnął, no. Kto cię bije?
No i chuj, zginąłem, kuwera, kurwa. Zginę przez ciebie, wbijaj, tu jest dwudziestu typa na mnie.
Jestem w beczce. Ja, ja to klikuję, ja to klikuję, ja to klikuję.
Już mi się Minecraft włączy, wchodzę na G M C. Na niewidce wskoczę do tego.
No wskakuj i rzucaj perły, kurwa. Chuj pereł rzucaj.
Nie widzę, nie widać jakaś, nie widać jakaś, tutaj są.
Wiem, rzucam.
O cholera, to mocno uderzył.
Ja to spadam.
O kurwa, nie mam hajsu na niewidki. <laughs> Dobra, już
Zajeb
Dawid,
rzucam.
staremu hajs.
Czekaj, ej, ale ty kurwa przecież latasz. Ja pierdolę, zginąłem. Przecież ta perła nawet nie doleciała.
Logłem, zginąłem czy nie?
No nie, ale logłeś?
Logłem.
Nie, to vloguj, ja potrzebuję jakieś ity.
jestem po...
Ta, vloguj, kurwa, vloguj! <laughs>
No weź loguj, chcę grać tu.
Ale to nie teraz! Debilu, wiesz ile tam jest typa w beczce?
No ile, zaraz skoczę.